Dobra, siema po raz drugi i teraz uwaga, bo oczywiście mam kurzą pamięć i zapomniałem w poprzednim filmie wspomnieć, skąd mam grę. W opisie poprzedniego filmu napisałem, że to już w następnym filmie i następny film jest teraz, więc no zapraszam do oglądania. A tak szczerze to ten, no. <coughs> Odpalamy przeglądarkę i wpisujemy, czekaj, jak to się nazywało? O. MediaGet Download i to jest takie coś jak MediaGet. To jest strona MediaGet. I tu klikamy Download for Windows. I tutaj jest MediaGet itd.exe, nie? I tu potrzebujecie oczywiście admina. Ja nie mam admina na kompie, więc wam chyba raczej nie pokażę, jak to ten się robi. Chwila, jak się już... A nie, jednak nie potrzeba admina. Chyba. Język tutaj domyślny jest taki, ale po zainstalowaniu to się po prostu jakby zmieni ten język, więc jest ok. Instalujecie taki program MediaGet, nie? I nie dość, że macie z tego People Playground za darmo, to macie z tej strony, uwaga, uwaga, bo to będzie szok. Szczególnie dla osób, które kupowały gry na Steam, jak jacyś totalni idioci. <coughs> Sorry. No. Na tej stronie pobrać dosłownie każdą, dosłownie naprawdę każdą grę za darmo. Chodzi mnie to new. Oczywiście mi się wszystko na tym kompie zacina, bo ten komp jest z 2005 roku, a jeszcze jakoś otrzymuje cokolwiek na 60 FPS-ach. Fortnite'a nie testowałem. Znaczy testowałem, ale no, ale nie testowałem. Znaczy zainstalowałem i mi się nie chciało. <clears throat> No, tak więc wpisujecie tu People Playground i tutaj macie takie coś, nie? Bam. Sorry, wszystko mi się wali na tym kompie, naprawdę.
Jest. Kurna. Sorry was, naprawdę. Mój komputer to jest taki ściek i gówno. No, ale wpisujecie People Playground, klikacie download. Tu wam się w pobranych pojawi. <coughs> Super. Tu wam się gdzieś tutaj powinien wam się tu pojawić folder pod nazwą MediaGet Downloads i w niego klikacie i tam macie wszystkie gry, które pobraliście <coughs> z MediaGet. Aha. Jak klikniecie w ten podtytuł, to się gówno zrobi jakby. Trzeba by szukać ręcznie, zapomniałem. Zamknij mordę. Nie, proszę, nie w czasie nagrania. Czekajcie. Dobra, spoko, już wszystko naprawiłem. O, i cyk. Wpisujecie sobie tutaj People Playground. Światło się zapalę, bo jest 19:06. W Polsce to już ciemno, tak dla obcokrajowców. I tutaj macie People Playground i to klikacie i to jest download i to się wam instaluje automatycznie i to też nie potrzebuje admina. Jak coś. Tu macie starsze wersje, bardzo starsze, setup.exe, rar, zip i inne takie. Bety też macie. Nie wiem, możecie sobie wpisać, nie wiem. Na Steamie to kosztuje z jakieś 300 zł. Mój kolega tak kupił i w sensie jak poprosił o zwrot. Nie no, nie wytrzymam. No dobra, już wszystko działa i tutaj jest powiedzmy Forza Horizon i to po prostu pobieracie, naprawdę to żadna wielka filozofia, nie? To po prostu pobieracie to. Sorry, mama coś ode mnie chciała. No i tutaj po prostu klikacie, pobieracie i macie. Tak trzy zasady. Można to sobie wytypować każdą, jakąkolwiek grę. Naprawdę, nie przekierowywuję was do żadnej strony typu Steam, ani nic w tym stylu. <clears throat> Możecie tutaj pobrać również rzeczy w zip, powiedzmy Townscaper. <clears throat> W zip jest? No w zip jest. I to się instaluje. Jakby wam to udowodnię.
To się... Okej, sorry. Musiałem coś sprawdzić, musiałem się upewnić. I tu. I klikacie tutaj, jakby plik. Tu macie Townscaper. I Townscaper. Jest ta sama aplikacja, jakby jak pobieracie zip, to tylko wyodrębnić wszystkie. Sorry, że tyle to tłumaczę, ale niektóre osoby po prostu nie są obeznane w komputerach i <laughs> trzeba im wszystko powoli wytłumaczyć. A nie zawsze to jest łatwe, naprawdę. Więc cyk. Kurde. O, dobra, tutaj się to robi. Townscaper, Townscaper i Townscaper. <coughs> No i filozofia Mazdy i macie grę, która kosztuje na Steamie, nie wiem. To już w zasadzie to już nawet nie zależy od tego, co to jest, ok? Tu możecie tę grę, w sumie, w zasadzie to ja wam polecam, nie? Bo w tej grze możecie sobie budować własne miasto. To jest OP, bo każdy komputer wytrzyma to po prostu, jakby no. I tu możecie zbudować cuda niewidy, naprawdę. Polecam. 100% polecam. No. Pozwólcie, że z tego też będę robił odcinki. Bo to jest naprawdę kozackie. Bo myślę, że nigdy nie wpadłem na to, że mogę tę grę zainstalować. Ja ciągle o Steamie myślałem kiedyś, nie? Jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby to zrobić? No i tak to zrobić, żeby to zrobić, no i działa. <clears throat> No. Możecie sobie tutaj kolory też zdjąć, albo cyk w siateczkę, albo cyk na normal. To jest boost FPS-ów na takim czymś. To polecam, bo tu jakby nie widać kolorów i możecie się bardziej skupić. Tak budynki można podwyższać.
Mój ulubiony kolor w tej grze, oczywiście. Bo istotnie mój ulubiony kolor to <clears throat> czarny i biały. Tak, jestem też taki strasznie emo. Nie, spokojnie, po prostu to są moje ulubione kolory i prosiłbym o nie wnikanie w to. <clears throat> No tak więc ten. No tak więc ten. Wszystko działa, no działa, no elo. Do widzenia. I życzę powodzenia. Ty nowe słówko na koniec.